Mówię sam do siebie, reggae to jest niebo, co się czuje tak jak w niebie. Oh yeah!
Daleko za miastem jest stary las. Czego słuchacie? Oczywiście, że nas. Żyją tam różne zwierzęta.
Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Marcin z Pomorza. Nie mam pojęcia, jak mnie widać, jak mnie słychać, ponieważ jest to nowy telefon. Ja jeszcze się tutaj uczę co i jak, głośności, ostrości, etc. W każdym razie jestem teraz na obrzeżu Puszczy Bukowej i Puszczy Goleniowskiej. Tam jest według mnie już Puszcza Goleniowska, a tutaj Puszcza Bukowa i tam się muszę dostać na drugą stronę drogi krajowej, ponieważ tam zaraz za tym płotkiem zaczyna się teren udostępniony w ramach programu pilotażowego Bushcraft and Survival. Nadleśnictwo Kliniska i po tamtej stronie leśnictwo Niedźwiedź i drugie leśnictwo, nie pamiętam nazwy, nazwa będzie na dole. W każdym razie ja mam zamiar rozbić się nie tak daleko od tej drogi na terenie leśnictwa Niedźwiedź. Lecimy. Na tę nockę do lasu wybrałem się tak spontanicznie, zdecydowałem się na to mniej więcej godzinę temu. Szybkie pakowanie, szybkie ogarnięcie się, coś na ząb, bo teraz do lasu zabrałem tylko tabliczkę czekolady, gdyż rano mam zamiar wrócić. I heja. W każdym razie sytuacja jest taka, że mamy godzinę 20:41, co oznacza, że zaraz będzie zachód słońca i będę miał po raz kolejny trening z rozkładaniem obozu po ciemku, czyli na mój najbardziej nieulubiony sposób. Normalnie poszedłbym bardziej na zachód, żeby rozbić się przy bajorze, które już chyba w jakimś filmie na kanale pokazywałem. Ale dzisiaj na lenia odejdę tylko może kilometr od drogi, może półtora kilometra, żeby nie słyszeć aż tak bardzo samochodów na drodze krajowej, która jest za mną. Oczywiście, jak Bóg przykazał, wysłałem maila do nadleśnictwa z informacją, że mam zamiar odbyć dzisiaj nocleg na przeznaczonym do tego terenie. Ach, jak ja to uwielbiam po prostu. Jak to jest, że te puszki przy wyniesieniu ze sklepu ważyły ponad kilogram, litr płynu plus puszki i ci panowie, albo jeden pan, bo podejrzewam, że to nie była żadna pani, był albo byli w stanie przynieść to tutaj bez problemu, ale wynieść puszek ważących prawie tyle co nic już w stanie nie byli. Jak to jest? Las jest zawsze piękny, niezależnie o jakiej porze roku, ale o tej majowej porze roku jest według mnie najpiękniejszy. Szczególnie jak popada deszczyk, tak jak dzisiaj. Trochę ulży w temacie suszy. Także las zawsze jest piękny. No, chyba że mówimy o czymś takim. To tak nie do końca moim estetycznym gustom pasuje. A tutaj kolejny cham. Nie będę się teraz tymi przejściami wygłupiał, bo robi się coraz ciemniej.
Ciekawa sprawa, że prawie zawsze, gdy rozkładam się po ciemku w jakimś miejscu, w którym, konkretnym punkcie, w którym nie rozkładałem się wcześniej, to zawsze ten mój obóz wygląda amatorsko. Oczywiście nie widzicie tego teraz, bo po pierwsze jest za ciemno, a po drugie kamera jest odwrócona w drugą stronę. Ale bez obaw, rano pokażę tą moją amatorszczyznę. W każdym razie na dzisiaj powinno to wystarczyć, ponieważ deszcze spodziewane są umiarkowane, żadnych wichur nie będzie, więc te zgniłe patyki, które posłużyły mi za na szybko znalezione śledzie, raczej nie powypadają, nie połamią się od wiatru. Inną rzeczą, której teraz nie zobaczycie, to jest letnia podpinka z znanej firmy Wydra13. Nie jest to moja osobista, prywatna podpinka. <laughs> Przypadkiem znalazła się w moich rękach i sobie ją dzisiaj drugi raz potestuję. To nie będzie moja pierwsza nocka z tą podpinką. Póki co z letnim śpiworem przy 4 stopniach na minimum dała radę. I teraz Wam pokażę różnicę w wadze i w objętości. No, to robi robotę. Można się znacznie lepiej spakować. I skoro przy zimowym śpiworze i letniej podpince nie było mi na ostatniej nocce zimno, zobaczymy jak będzie teraz. Goście. Nie wiem, czy to było słychać, ale to były szczekające takie duże psy. Niektóre mają różki, smukłe nóżki i nie chodzą na smyczy. W każdym razie, jeżeli dzisiaj też nie zmarznę, a zobaczymy jaka dzisiaj będzie temperatura, też coś pewnie około 5-6 stopni, to będę naprawdę zadowolony i piszę się tam na kolejkę oczekujących do Wydry, żeby dla mnie też coś takiego uszyła.
Jak widać, mamy piękne słońce. W nocy padał trochę deszcz, ale teraz niebo jest czyściutkie. W sam raz na powrót, na krótki spacerek do samochodu. I co do temperatury w nocy, obudziłem się mniej więcej koło pierwszej. Były niecałe 3 stopnie Celsjusza. I z tym śpiworem Fjorda Nansena oraz letnią podpinką, no już mi było odrobinkę zimnawo. Zobaczmy, ile stopni jest teraz. 4,5. Z tej strony ten tarp jeszcze jakoś wygląda. Choć jak widać, drzewa wybrałem na styk, jeżeli chodzi o odległość.
Ale tutaj już kiepskawo. Co prawda nie było szans, żeby padało mi na łeb, ale i tak wygląda to bardzo nieelegancko. Ewidentnie wyszedłem z wprawy. Pamiętam, jak w październiku jechałem na pozaszlakiem, no to przy pierwszej nocy w terenie wyglądało to podobnie, a już przy każdej następnej rozkładanie obozu trwało coraz krócej i kończyło się coraz lepszym rezultatem. No ale cóż, jeśli się czegoś nie robi przez dłuższy czas, to oczywiście wypada się z wprawy, co oczywiście nie jest żadnym usprawiedliwieniem, bo po prostu trzeba ćwiczyć, trzeba częściej wychodzić do lasu. Choćby na kilka godzin, żeby poćwiczyć różne umiejętności. Tylko nie zawsze się chce. Śpiwór zimowy, którego od jakiegoś czasu używam, to Fjordnansen Trondeland, który zasadniczo mieści się w podanych zakresach temperatur. Te 2 kilo waży ciut, ciut powyżej 2 kilo, przynajmniej według tej wagi, którą ja posiadam. Ale ta waga i te może zbyt optymistyczne limity temperatur nie są jego największym problemem. Jego największym problemem, największą bolączką związaną z jego użytkowaniem to jest rozmiar po spakowaniu. To jest mój stary chiński plecak udający plecak Bundeswehry, a to jest śpiwór przed skompresowaniem. Teoretycznie powinien zająć cały plecak bez miejsca na cokolwiek innego, ale po skompresowaniu jakoś tam się mieści. No po prostu tragedia. A jeszcze muszę tu zmieścić podpinkę. Na szczęście mam letnią, bo gdybym wsadził tu zimową, to by nie dość, że wystawała, to jeszcze nie mógłbym zmieścić kompletnie nic innego. Dlatego też już mocno przemyśliwuję zakup innego śpiwora na zimę, ponieważ letni mam, letni też Fjordnansena, również syntetyczny, odpowiednio mniejszy, znacznie bardziej pakowny. Z nim jakichś większych problemów nie mam. Ale na zimę już jakoś we wrześniu, październiku mam zamiar zaopatrzyć się w trochę droższy, ale lżejszy i mniejszy śpiwór puchowy. Niestety mam na temat śpiworów puchowych blade pojęcie, więc czeka mnie spory research. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś doświadczenia ze śpiworami puchowymi, to będę wdzięczny za podzielenie się wiedzą.
Tych puszek nie znalazłem, bo wracałem trochę inną drogą. Zresztą nie jest wykluczone, że ktoś je zabrał, bo nie jesteśmy tak daleko od jakichś zamieszkałych miejscowości. Chociaż po prostu prawdopodobnie ich nie zauważyłem. Ale za to mam butelkę. Nowa etykieta, nawet nie wiedziałem.
To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.
Znów się zbliża ciepłe noce i gorące dni. Nocne życie się zaczyna. I ten roman, co się zbliża. Łe, łe, łe. Leży cały wieczór zły. Jego lot cię bardzo męczy. Swą muzyką cię zadręczy.